Kilka miesięcy temu powstał serwer Anarchii, a moim celem było zdominowanie go. Ale żeby tego dokonać, muszę mieć sojuszników, temy i bazę. Przypominam o strzeleniu łapki w górę, jak i subskrypcji. W każdym bądź razie na samym początku poszedłem zbierać drewno, więc zrobiłem sobie drewniany kilof, jak i oczywiście kamienną siekierkę. A na dodatek udałem się na spawna do Ender Chesta, żeby wyciągnąć moją netherite'ową anarchiczną klatę. Ale w ogóle skąd ja ją mam? Ponieważ na serwerze pod komendą Discord możemy otrzymać darmowy epicki klucz, z którego dostałem właśnie tą klatę. Na serwerze prawie każdy posiadał perfekcyjną zbroję, a miałem tylko perfekcyjną klatę, więc musiałem zbrać sobie jakieś temy. Żelazo. O kurde, ale smerfastycznie. Coś tu jeszcze jest? Już tam? Tutaj jest wszędzie żelazo, nie no. Kurde. Myślałem, że to wszystko będzie tak polutowane. Ale jednak. Dobra, set home, dom. A po prostu set home, set home. E, lewym. Proszę, mamy tutaj home ustawionego. Klasa. Dobra, widzowie, ja teraz tutaj bez rotacja samochodem. O kurde, wyścigowa. Żelazo. Ja to widzowie wiem. Było niszczenie dirta. Jeszcze jest sześć entities, tutaj z tego trzy moje bloki. Jest nick! Jest, jest, był nick, był nick. dwadzieścia pięć żelaza, muszę jeszcze to sobie sfarmić, będę logał raczej. Po wystakowaniu się udałem się do cave'a i znalazłem tam sponsora dzisiejszego odcinka. Na serwerze znajdziemy królestwa, które pozwalają nam zająć początkowo niewielki teren, tak abyśmy mogli czuć się bezpiecznie i mogli za zacząć budować osadę. W miarę bogacenia się i dołączania innych osób do twojej osady, twoje terytorium zyskuje kolejne poziomy, pozwalając roz rozszerzać się, lecz wiąże to się z kosztami. Między królestwami można za zawierać sojusze, jak i wypowiadać wojny. Również jest możliwość założenia imperium, w skład którego będzie wchodzić wiele królestw. Na serwerze pod komendą ukośnik poradnik macie wszystkie informacje, a jak napiszecie ukośnik refcode, wygeneruje wam się kod polecający, dzięki któremu gracze mogą wpisać ukośnik refcode i odbierając punkty, za które mogą odebrać rangę szlachcic na dwa dni pod komendą ukośnik refclaim. A teraz wróćmy do tematu tego odcinka. Teraz moim celem było znalezienie jak największej ilości graczy. Cześć Janku. Jest! Darmowe serce. Jest! W końcu! A gdzie to serce moje? A, bo to się od razu automatycznie dodaje. Dobra. Sztos. Jako iż większej ilości graczy nie mogłem znaleźć, postanowiłem zająć się zbieraniem pieniążków, aby zrobić enchanting. Nie wychodź za... Nie, nie jak staniesz na czerwonej, to można cię bić jak coś.
A nie stoję.
Dobra, chodź. Idziemy. Musimy znaleźć Diaksa albo Steve'a. Ej, co? A widzisz tamtego typa? Fal... Falonex? On ma tylko siekierkę. Nałóż seta, d***lu!
Nałóż seta, baranie!
No założyłem już.
<laughs> Co ty, co ty, co ty chciałeś zrobić? Zabij, zabij go.
Bez tego zajechać.
Zabij go! Dawaj.
Czekaj, bo on mnie zabije.
Widzę, nice! Zabiłeś, zabiłeś, zabiłeś?
O, zabiłem.
Dobra.
A czemu ja nie dostaję z nich serc? A nie, dostaję, dobra, żartowałem.
Ej, kolejny do siebie poszedł, kolejny, kolejny, znowu Steve'ek.
Ter... Wiesz co, ja teraz mam, mam chujową...
Ja idę do ciebie. O kurde, uciekaj!
O, ma seta, ma seta! Bijem, po... Bijesz go? Czy coś?
Co tu robi chmura? <laughs>
Chmura chyba podziwia ten brzydki serwer.
Po, podziwia kon...
Ej, chodź, chodź, będzie na mnie wychodził chyba diaksowy. Ej, biegnie na, na mnie jakiś inny diaksowy. Chodź tutaj.
Bij go, na, nałóż seta, nałóż seta.
Ja go...
Zacznij go bić. Dobra, idę do ciebie.
Pomóż mi, bo ja nie mam tarczy.
Idę, idę.
Dawaj go, dawaj frajera.
Knock, knock, knock. Knoknij mnie.
Nie, bo ja jestem u mnie przed tobą. Dobra, knoknę cię. Jednak nie, bo za daleko teraz jestem. Ale będę spamił łapką.
No dawaj. Zostało dwadzieścia sekund mu.
A weź się tak zatrzymaj na sekundkę.
Zostało, aj, aj, aj. Ej, bo mi się wydaje, że zaraz będzie nas ktoś gonił.
Ej, chmura tam biegnie, gonię chmurę.
Chmura! Nie zostaw chmurę, zostaw go, to kolega mój. Jest, dobra! Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Gdzie?
No za drzewem stoi.
Gonię go, bo ucieka.
Zabiłem go! Dobra, łatwo. piętnaste serce już mam. Dobra. Jaki to jest w ogóle, bo ty mi nie powiedziałeś?
Enchant, zabił mnie.
Dobra, pomagam ci. Nie! On ci kuca!
Ja se z...
On ma, on, o kurde, bo on ma, on ma cheaty.
Wiem, zajmij się z nim, bo ja mam pół serca.
Stary, on, on biegnie z tarczą. Czemu nam kuca?
Spokojnie, pa jak dostaję na frajer.
Bo on w dwójkę widział, że jesteśmy, to zaczął... On nie ma miecza enchantowanego!
Mam miecz enchantowany chyba.
A co czemu on bił się tamtym? On w dół!
Czekaj, sobie zjem steka.
Ja mu cały czas... On ma knockback tylko na mieczu, jakiś dziwny jest. Zginął! Jaka klata?
Dwa.
Dwa. Nie. W sumie wszystko on miał dwa, całego seta miał dwójkę.
Weź mi tutaj, to ja sobie połączę seta.
Ej, dwóch, ej, dwóch Steve'ów, trzech Steve'ów!
Nie.
Tam, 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 nie, czekaj, czekaj, nie, za tobą są typy, nie wychodź, nie wychodź, ta, tam są trzy Steve'y. O, widziałem na nagraniu.
A, ale szarża. Panga na kły.
Obawiam się, że mogą nas gonić.
Nikt nas nie goni.
O kurna!
Na razie. Co?
No, enchantowany netherite'owy za nami.
Czemu my kurwa robimy jakieś dziwne parkury?
Ej, a czemu cię go...
To...
Ej, stary, C na zapas może, czy nie? A czekaj, ja nie mogę wyrzucać przecież. Bo jesteśmy w sektorze.
Mogę wziąć.
Ej, tutaj weźmy sobie tak pochodźmy, to będzie masa typów.
Ej, to możesz zeskoczyć na dół, bo nie trafiłem w drzewo, bo chciałem sobie zrobić wiadro. To brzmi jak cfel.
Za linią, za linią na, na piątce. Jesteś na piątce?
Wbijam na piątkę.
Tej przed linią.
Jestem na piątce.
Przed linią jest ma jakiś Steve'ek. Ground on feet. O, dwóch Steve'ów się bije na łapki.
Nie widzę.
Dwóch Steve'ów, trzech Steve'ów na łapki się bije.
Dawaj, dawaj! A wiadro nie zrobiłem, bo jestem nieumiejętny.
Gdzieś, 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 no przecież tutaj się nie da robić wiader.
Serio?
No, bo to jest przecież, spróbuj se rozlać, patrz.
A, no to na chuja próbuję.
Ty, emeraldi.
Patrz. Ej, dymy kogoś. Co jest?
A jakieś ch**e to możemy wypierdolić się i ten.
Ja mam siedemnaście serc, stary. Ja road dwanaście, dwadzieścia.
O kurwa! Eee! Uciekaj na spawna!
Ja logam! Pierdolę. Pomagam ci! Dawaj!
Ale dostałem od niego kryt... Kryta niespodziewanego. Ale chłop dostaje na dziurkę. Daję ci knoka.
On ma... On ma full serc! Zabiłem! Bierz, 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 uciekamy.
A, znowu uciekamy.
<laughs> Bo on nie ma fajerki!
Płacisz mi jedno serce? Dawaj, dawaj, dawaj frajera, dawaj!
On nie ma faj... <laughs>
Aaaa! Ucieka, ucieka!
On ma full serc! Nice. Goń go.
Ej, żeby anarchicznie nie wyszedł zaraz.
Nie wyjdzie chyba, mam nadzieję.
Ej, czemu jakiś Steve'ek kurek wyszedł? dziewięć dziewięć. Bije tego kurka.
Um, Kamix.
No, na pewno nie wyjdzie, no, nie wyjdzie.
Ka Kamix.
No, jestem dead przez ciebie.
E, obawiam się, że wyszedł. Za linią jest Steve i Żelak. Bierz, zabiłem Steve'a. Mam dwadzieścia serc i patrz, czekaj, czekaj, bo zaraz wyjdzie, wyjdzie enchantowany, chodź tutaj. Jesteś na... Ej, gdzie ty jesteś? Czwórka. O, kolejny!
Ta?
Ej, tutaj jest, patrz, enchantowany zwykły! Zwykły enchantowany z tego, niewystakowany.
Ej, bo goni nas jakiś Alek za nami.
Jaki?
Ej, wyrzuć jakieś jedzenie na podłogę, bo ja nie mam żadnego jedzenia.
Wyrzuciłem całe! Dawaj go!
Dobrze, dobrze. Wyrzucam trochę.
Ej, wszyscy biją!
Wyrzuciłem za tą, za tą, za tą jedzenie jest.
Dobra, bij, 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 bij! Zabił go! On go...
Knokam cię.
Dobra.
Miecza cię hitłem, a nie siekiery, to masz farta.
On ucieka gdzieś. Lepiej... Zabiłem! Ej, szybko! Set cały, cztery, trzy, sharpness, pięć miecz! Rzucaj! I to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!